Dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź po rękę, Maryjo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy wtorek 24 tygodnia w ciągu roku. Nasze intencje, myśli, nasze prośby, podziękowania i przebłagania płyną przed tron miłosiernego Boga za przyczyną tych świętych naszych patronów, a do tych wszystkich naszych intencji dołączamy jednocześnie intencję, w której sprawujemy obecną ofiarę mszy świętej. I tak, ksiądz Tomasz odprawia mszę świętą za zmarłą Bogumiłę Dyrdę, intencja od kuzyna Maćka z rodziną. Ksiądz Tadeusz odprawia mszę świętą za zmarłego Jana Sienickiego, intencja od Elżbiety Janusza Miłość ze Strzyżowa. Ja polecam zmarłego Antoniego Orłowskiego, intencja od Antoniny i Stanisława Kochanowicz. Niech Pan obdarzy tych naszych zmarłych łaską nieba, a my na początku tej Eucharystii przeprośmy Go za nasze słabości i za nasze grzechy. Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
I daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, Się nad nami.
Módlmy się. Boże, Stwórco i Rządco Wszechświata, wejrzyj na nas i daj nam całym sercem służyć Tobie, abyśmy mogli doznawać skutków Twojego miłosierdzia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscyśmy bowiem w jednym duchu zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscyśmy też zostali napełnieni jednym duchem. Ciało bowiem to nie jeden członek, lecz liczne członki. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele najprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Czyż wszyscy są apostołami? Czyż wszyscy prorokują? Czy wszyscy są nauczycielami? Czy wszyscy mają dar czynienia cudów? Czy wszyscy posiadają łaskę uzdrawiania? Czy wszyscy przemawiają językami? Czy wszyscy potrafią je tłumaczyć? Lecz wy starajcie się o większe dary. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
My ludem Pana i Jego owcami. My ludem Pana i Jego owcami. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. My ludem Pana i Jego owcami. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia.
My ludem Pana.
I Jego owcami.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, stanęli. I rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach, wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Ufając dobroci naszego Pana, powierzmy Mu wspólne błagania. Za Kościół Święty, aby charyzmaty Jego wiernych były dobrze wykorzystywane i umacniały wiarę w Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za ludzi zrozpaczonych, doświadczeni nieuleczalnie chorób i śmierci, aby w Chrystusie uznali Boga i zawierzyli Mu swoje cierpienie oraz odnaleźli pokój w obliczu śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za naszą Ojczyznę Polskę, aby zawsze pozostawała wolna i niepodległa, by panował w niej ład moralny i duchowy, a ludzie mogli żyć godnie i bezpiecznie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych polecamy w tej mszy świętej Bogumiłę, Jana, Antoniego, aby polecani w tej Eucharystii oraz Polacy polegli na wschodzie byli szczęśliwi w domu naszego Ojca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za nas samych, aby Chrystus był naszym życiem, powstaniem z martwoty grzechu i zła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, w Tobie znajdujemy ufność i pokój. Przyjmij modlitwy, które składamy przed Twoim obliczem, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie, tę Ofiarę.
Chleba wina, co się wkrótce dla
Przynosimy, aby dla nas stanie krwią i ciałem Twego Syna.
krwi
Jesteś, Panie Boże Wszechświata.
Syna. Niech przestępstwa na
Przynosimy, aby stał się tradycji. Przynos Panie Boże Pana,
zmywa i uśmierza gniew Twój, Panie.
Obmyj, Panie, z mojej winy i oczyść mnie. Niech nas niebem pojednywa i uzyska przebłaganie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę
Ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i co?
i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, daj się przejednać naszymi modlitwami i przyjmij łaskawie ofiary Twojego ludu. Niech to, co każdy złożył na Twoją chwałę, posłuży wszystkim do zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim
W górę serca.
wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, Ty przez umiłowanego Syna swojego stworzyłeś człowieka i w swojej dobroci odrodziłeś go do nowego życia. Dlatego służą Tobie wszystkie stworzenia, wysławiają Ciebie wszyscy odkupieni i jednym sercem błogosławią Ciebie Twoi święci. My także razem z wszystkimi aniołami głosimy Twoją chwałę z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie.
Hosanna na wysokości.
Kości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Bogumile, Janie, Antonim i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, błogosławioną rodziną Ulmów i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad
Nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj
Panie Jezu Chryste, Twoim, która skutecznie leczy moją duszę. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Pan, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Jezusa ukrytego mam
Z nami zamieszkał tu, dla Jego boskiej chwały życie poświęćmy mu. Wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój.
Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech działa niebieskiego daru przeniknie nasze dusze i ciała, aby stale kierowała nami łaska, nie nasze upodobania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieski zastępu, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą stroń do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wszystkie nasze
Dzienne sprawy
przyjm litośnie,
Boże prawy, A gdy będziem zasypiali,
Niech się nawet sen nasz pali. A gdy będziem zasypiali, niech się nawet sen nasz pali.